Panie Piotrze, a jak dobrać naważkę prochu?
Mówimy to o strzelaniu do tarczy, więc chcemy strzelać powtarzalnie. Przede wszystkim tak, dobieramy naważkę prochu tak, żeby uzyskać jak najlepsze skupienie. Nie za mało, nie za dużo. Niektórzy strzelcy ładują pełną komorę, bo tak fajnie, fajnie kopie. No, za długo sobie nie postrzelasz. No ale cóż, więc dobieramy sobie naważkę prochu. Przykładowo zaczynamy, jeżeli mamy rewolwer kalibru 44, no to zacznijmy od tych nawet 10 grainów można. I lecimy w górę. Stopniowo. I jeszcze jest, co jest ważne, rodzaj prochu. Tu też jest ważne, tak, jeżeli chodzi o granulację. Utarło się, że proch dwójka jest do rewolweru najlepszy, no ale niekoniecznie. Może się okazać, że polska trójka będzie w miarę dobra, chociaż no, uważam, że z dwójka jest taka bardziej uniwersalna. Teraz jeszcze rodzaj prochu. Czy to będzie proch szwajcarski, czy to będzie proch polski. I pamiętajmy o naważce. Naważka musi być dokładna, żeby te strzały były powtarzalne, żeby te kule miały powtarzalną prędkość.
A jak ty dobierasz naważkę?